Dobra, nagrywamy. To, tylko ty mówisz, ja ci to wyślę w pliku.
Tak, no ja wiem, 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 że ja mówię.
Wiesz, jak to się robi.
<laughs> Tak. Cześć wszystkim. E, dziś... Szusz.
Proszę, tutaj sobie wrzuć. Włącz sobie tego H P K, sobie tutaj wrzuć na, na niego, dobra?
Już szusz.
Tam z boku jest. Czekaj, tylko wezmę tą.
A jak to się włącza?
<laughs>
Jak to się wkłada?
<laughs> Zazwyczaj największym przyciskiem takim.
Karolina, gdzie to się włącza?
To wszystko nagrywam.
To się wszystko nagrywa, będzie.
Cześć, minęło równo sześć godzin od aplikacji. Tu.
No, popraw się. Ty chcesz... Dobra. To cięcie. Mam ten proszek jeszcze od nasadu.
Mogę coś odłączyć tutaj?
Dobrze. Tak. To co robimy najpierw zapowiedź? Włosy. Yy.
Potem je ładnie ułożymy i leciutko rozprostujemy.
I teraz dziękujemy już.
Ja nie wiedziałam, że on tak zrobi.
Już trochę. Nie. Windows! Hello!
Zapraszam Was do kanału Karolina, w zasadzie do dwóch kanałów, bo ona ma rozdwojenie jaźni.
Nie, mam jeden kanał o fryzurach. <laughs> Zaraz cię szczotką. Do zrobienia tego filmu zainspirowały mnie... Zainspir... <clears throat>
Usiądź sobie, to twoja kanapa, możesz sobie usiąść.
Wiem, ale wiesz. Wiesz, o co chodzi.
Będą twoje lo lokensy tylko.
A widać moje nogi? Nie.
Nie, trochę tylko tutaj.
Test, zobaczymy.
Nagrywa się?
Test.
Powinno.
Ale czekaj, bo nie wiem, czy jest ostro.
Tak, nagrywa się.
Żeby wiesz, żeby tutaj po prostu tę objętość zwiększyć.
Wow.
O, przepraszam. Tego nie było. Trzymaj. Szusz nam psuje całe jak zwykle zamysł.
Czy ja mogę się tym potem?
Gwiazda.
No, możesz się.
Nie. Zapłać.
A co ty chcesz się jeszcze roz... A, tutaj, no, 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 no.
Cicho. No i przede wszystkim um, pie... nałożyłam bronzer, róż. Pa. Pa, pa. Żegnajcie. Żegnamy się, aleluja. Może coś mi normalne. Dobra, robimy. Halo, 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 halo. Już możesz, możesz kawałek nagrać, yy, jak ja tam robię? Moim?
Tak, już.
Nie, robimy. Wiesz co, co?
Dobra, gdzie chcesz usiąść?
Tu?
Tak, żeby nas było.
No tak, wiesz, na początek.
Hmm. Dobra.
Muszę się ten...
Włosy. Włosy poprawić. A nie, ja to powinnam taka, wiesz, rozczochrana teraz wyjść, no nie?
Taka, nie, musisz teraz siedzieć taka smutna, taka.
Takie smutne i w ogóle co za włosy, co za fryzura.
Co ja teraz zrobię? No już. Rzecz muszę...
Nie, jeszcze.
Tylko żeby nie wyschły, nie?
Nie, no spoko, wyłączyć i najwyżej uchylimy piekarnik.
Yo, yo. Jak mi wszystko opada. O, znowu, widzisz? Widzisz? Pojawia się. Nie, pojawiło się na chwilę, to chyba z tą temperaturą.
To chyba może od tej lampy faktycznie, bo widzisz, ona tak... I to jak zauważyłam, że jak z tej strony stoi. Nie z tej, tylko z tej.
Może to jest jakieś prześwietlenie, że się prześwietla ten, nie wiem.
Czy ja wiem? Nie jesteśmy prześwietlone. Nie.
Jest tyle do układania, co troszeczkę je ten, tak samo ten mój jedwab, jak się, no, że jak się mm, puszą.
O, fajnie, bo powiem o jedwabie. Okej, wiesz co?
<laughs> Dobra, jak mam usiąść, żebyś mnie dobrze ogarnęła?
No właśnie troszkę do przodu bym chciała, ale żebyś nie była za blisko.
Dobra? Dobra.
Yy, dobra.
Opaskę mi zabierz, tak.
Tak. I teraz tak.
O!
Teraz... Ojejku, bym przewróciła tą lampę, to by dopiero było.
Jakbyś przewróciła ten aparat, to by dopiero było, mówię ci.
No.
Lampa jest niczym.
Musiałabym odkupić i by były nici z mojego aparatu. I to jest taki zapach, mm, coś pomiędzy mm, słodkim perfu perfumowym zapachem, zapachem, a coś pomiędzy takim właśnie owocami. Nie kręć mieszkania. Co robisz, room tour?
Ja robię taki dyskretny room tour z naciskiem na...
Na hełmofon. Wiesz co, tu ci jeszcze trochę podniosę. Mm, gdzie jest ten?
To wygląda.
Teraz musisz się trochę pokręcić.
Dobra.
Tak wiesz, popatrz sobie tam na siebie w ten hmm? sposób i tam jeszcze z tyłu możesz pokazać.
Hmm? Tak widać, a jeszcze z tego drugiego boku. Nie wiem, jak jest z drugiego.
No.
Podoba mi się szczególnie ten profil.
No, fajnie.
No.
I możemy zrobić e, ten e, goodbye the world.
Dobra.
<laughs> Michał, jak tam? Ładnie? <laughs> Facet nam za ten. Ja jestem jakaś różowa przy tobie tutaj.
Tak.
Jaka różowa.
No. Czekaj, to ci.
Czekaj, nie wiem, czy ci za ucho nie wziąłem.
Ej, no weź sobie osoba tą szminkę, naprawdę masz, ten będzie widać.
Chyba nie.
Co?
Mm, masz szminkę na zębie, mówię serio.
A to nie...
Już.
A, dobra, nie wiedziałam.
Już.
Mm? Myślisz, że uchem na wierzchu?
Tak? Tak jest ładnie?
Mhm.
Ładnie tak jest z uchem?
Mhm. Mi się podoba.
Mi się nie podoba. Mi się podobało bez ucha.
Ewa, schowaj ucho. Ewa, zasłoń ucho.
Jest zasłonię.
Dobra, nagrywa się.
To będzie widać?
Co?
Te cyferki?
Tak, ale jeszcze chwila.
Dobra, tylko patrzę, gdzie mam to.
Muszę ustawić wszystko. Cześć, zapraszam Was dzisiaj na super y, śmieszny tak, e, śmieszny, ale nie wiem, czy śmieszny, to jest taki challenge, który zrobiła Beauty Q Q e, na swoim kanale. Jeszcze raz to powiem, tu stukam jak Dobra.
Tak, bo ja ci tutaj ten machałam.
Minutę, to jest Beauty Challenge. E, jeszcze raz.
Beauty, beauty challenge, mówię po prostu.
Już mi gorąco.
No ktoś tam.
Ktoś tam ma... No kto to jest? Ktoś to jest!
Jesteśmy strasznie cicho.
Tu bliżej. Twarzą odjeżdżasz.
To bliżej. Cześć! Cześć! Dobra, nagrałem na zakończenie.
Ale to jest twój czy mój film w ogóle?
Mój, przecież na, na stylizację idzie.
Twój. Dobra. Na jeden. Na jedynkę. Cześć. Już.
Ja się popłakałam. Nie mogę po prostu nagrywać.
W takich warunkach.